Cześć, witajcie na nowym odcinku, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy e, w YouTube Live. YouTube Live. Jesteśmy w YouTube Live Easter. A, bo Easter to jest, że YouTube Live, bo Easter to jest, że teraz jest to. Kupię sobie skrzynkę. A i no jeszcze nie ma wystarczająco tych chestów. Widzowie, ja w ogóle teraz będę sobie przez chwilę klikał. Dobra. No, no nie chce mi się klikać. Dobra, poklikajmy trochę. Hmm. Idziemy sobie, widzowie, gdzie? Ym, idziemy sobie... No, tutaj jajka znalazłem, ale tak... Nie wiem, czy widzieliście mój domek. Nie, nie widzieliście, bo w ogóle w tą grę nie widzieliście, jak ja gram. Ja już trochę grałem, ale no nie jestem najlepszy. Mogę sobie kupić ten dom chyba, ale to zmarnuję całe, wszystkie swoje pieniążki. No nie wiem, czy widzowie, piszcie w komentarzach, widzowie, piszcie w komentarzach, czy się opłaca kupić ten dom. Co nie mi... Jak będę miał dziesięć milionów, to może go kupię, ale nie wiem, nie jestem pewny. Dom wygląda tak. Mam już pierwszą statuę. O, yy, mam ten komputer, pokażę wam w sklepie. I mam już trzecią statuę. I idziemy teraz sobie do sklepu. Tylko ja będę sobie ciągle klikał. Dobra. Mm. Uff, nie, ja się zmęczyłem tym klikaniem. Jednak, jednak nie będę klikał. O tu sto tysięcy mam to, sto dziesięć tysięcy to, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy to, osiemdziesiąt, znaczy nie, siedemnaście tysięcy to. Myszkę mam za te dwa tysiące tylko. I klawiaturę to yy, zobaczmy. Klawiaturę mam o tą.
Wiecie co, widzowie, ja sobie kupię tą myszkę. Kupione. Już mam tą myszkę. Ym, o Jezu. W ogóle zastanawiam się, czy by tego nie kupić. No bo on wszedł do... Czy to nie jest Maca? Ale nie wiem. Wiem, że to jest komputer Maca. W ogóle mikrofon by się przydał, jakiś taki gamerski strasznie. Tylko że tu takich nie ma chyba. Dobra, mniejsza o to. Kamerka jakaś. Dobra, niech będzie to. Albo kupię sobie tą kamerkę osiemdziesiąt trzy i klawiaturę nie kupujemy, bo ona mi się jakoś nie podoba. Jak coś, to zbieramy na to. Ale nie, nie kupię. Nie wiem, czy jeszcze tego monitora by nie kupić. Hmm. A będę widzowie zbierał yy, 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 na to trzysta osiemdziesiąt miliardów. No nie. Mm, nie, na to chyba nigdy nie zbieram. Yy, ja idę kupić taki yy, jakiś. Jednak na to też nie zbieram, widzowie. Ja zbieram na ten komputer Maca. Ja zbieram na komputer Maca, bo chcę mieć Maca. Chcę mieć, widzowie, Maca, chcę mieć. Dobra. Teraz idziemy do domu i powrzucamy jakieś filmy. Nie wiem, zostanie mi dwieście tysięcy, więc... Mm, no nie wiem. Ja na razie tego nie będę robił. Ja nie wybieram tej ostatniej gry, tylko tą przedostatnią, bo ta ostatnia jest taka dziwna, no bo w sumie tam takie to jest podróba trochę chyba, ale nie wiem, taka miniaturka mniej więcej, to jest miniaturka Adopt Me, a tamto to miniaturka Pet Simulator X. Tam jakby ten pet jest smutny, że ten pan mu każe jeść, a więc ja w to jakoś nie mam ochoty grać, żeby, no, żeby po prostu, żeby po prostu nie grać, bo ja nie lubię grać w takie gry, gdzie ten, a więc nie będziemy grać w tą miniaturkę. Patrzcie, widzowie, jak to leci. O Boże. Bo.
Jak będę miał jakieś pięćdziesiąt milionów, to się zastanowię. pięćdziesiąt pięć. Nie no. Może kiedyś kupię te drugie mieszkanie, ale nie wiem, czy tam jest tak, e, tak samo dużo, e, takie samo dużo miejsc, czy większe. Bo jak tak zobaczymy, to wygląda to na mniejszy blok przynajmniej. Przynajmniej mi tak się wydaje, no bo jest mniejszy w sumie. To ten zielony? Nie no, idę to sprawdzić. Ten zielony. O nie, to jest ten. No to jest większy. Jest większy. I chyba mam więcej miejsca będzie. Chyba tak widzimy. Lekko tak. Zobaczymy, czy no nie wiem, nie wiem. Tak naprawdę to nie wiem. Teraz idziemy sobie, widzowie, bo... Aj, nigdy wam nie pokazywałem o tego. Ominęliśmy to chyba. O nie, no tutaj możemy wejść. Ale oni chyba nie mają grupy, skąd wiem. He, skipujemy to. Nie, ja nie chcę jednak tego skipować. Mm. Zbieramy na tą skrzynkę, widzowie. Tylko zobaczmy, co w tych skrzynkach jest. Tu to słabe rzeczy, ja już to otwieram. E, tu to słabe rzeczy, widzowie, jak mnie nie usłyszeliście, ja już tam to otwierałem. Ja nie wiem, że ja chciałem dostać ten router, chociaż to jest niemożliwe. I tutaj, co byśmy tutaj dostali? Jak to się otwiera? Jak to się otwiera? No, no, czego nie ma. O! Save dziewięć procent, Golden jedenaście, Wi-Fi router cztery. Albo to bym chciał, albo to bym chciał. Albo to, w sumie to. To by było fajne. To by było mega fajne. Zobaczmy, ile w tej skrzyni to jest warte. dwadzieścia procent. Mm, nie, nie mam chyba wystarczająco. Nie, nie doładowałem sobie Robuxów.
Ale i tak nie będziemy nic kupować. Chyba że zobaczmy, ile kasa kosztuje, to byśmy mogli ten domek. pięćdziesiąt robuxów, sześćdziesiąt jeden milionów. Tak? Chyba tak. jedenaście milionów kosztuje... To kosztuje pięć milionów. To w sumie możemy doładować tak za sto robuxów, sto trzydzieści, dwieście robuxów, dwa tysiące siedem. Nie, ja bym doładował sobie po prostu te jedenaście milionów i bym kupił to, ale no nie wiem, nie wiem. Może nie róbmy tego. Tak, super. E, I a tamten dom kosztuje. W ogóle można zbierać na ten najlepszy jacht. Chciałbym go mieć. No ale no cóż, za, zapewne nie będziemy go mieć. Zobaczmy. Jeden trylion. W kasie ile mamy? No, widzowie. Nie, nie będę kupował za pięć tysięcy robuxów i ośmiu milionów. Nie, damy sobie nie myśleć. Wiecie co, widzowie, ja chyba wiem. Możemy kupić te za dziesięć robuxów. Tylko poczekajcie chwilę, widzowie, ja zaraz wracam. Sorry, widzowie, że minutę mnie nie było, ale ja się chyba zdecydowałam i jednak tego Game Passu nie będę kupował, bo w sumie mogę zarobić. I to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Subskrybujcie mój kanał, bo dobijamy Subskrybujcie mój kanał i lajkujcie. Dawajcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał i dawajcie łapeczki w górę, jak to tam łatwiej powiedzieć. A ja wam dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!